Dzień dobry Świnoujście. Dzień dobry Polsko, nasza piękna i wspaniała ojczyzno. Dzień dobry, dzień dobry. Za kilkanaście godzin na granicy polsko-niemieckiej pojawią się patrole polskie, Polskiej Straży Granicznej, które mają pilnować nielegalnej imigracji. Mają pilnować granicy, aby nielegalna imigracja, która ma miejsce z terenów Niemiec, się po prostu nie odbywała, że tak się wyrażę. No ale właśnie, no ale właśnie, o tym za chwileczkę, o nielegalnej imigracji z Niemiec, a teraz jesteśmy na jednym z miejsc, gdzie dzisiaj w nocy o godzinie dwudziestej czwartej staną patrole, patrole Straży Granicznej. Jest to przejście tutaj nad kanałem torfowym w Kaminkę. Dochodzi godzina siódma, jest tuż przed siódmą. Cisza, spokój, nikogo nie ma. Tak tu jest i tak tu było prawie cały czas. Ale o tym też później. Poczekajcie, zostańcie z nami. Ja przyjadę się do wszystkich tych czterech miejsc, które zostały wyznaczone do tego, aby sprawdzić, jak one wyglądają o poranku. Będę tutaj również w nocy, ale to też również będzie w późniejszej części tego nagrania. Także zapraszamy do oglądania. Jesteśmy w Świnoujściu, przypominam, na przejściu granicznym, tak zwanym przejściu granicznym w Kaminkę. Nielegalna imigracja. Nielegalna imigracja to jest temat główny od kilku tygodni w mediach. Tylko pytanie brzmi tak. Czy my mamy do czynienia z nielegalną imigracją z terenów niemieckich?
Partnerem medialnym naszego kanału jest Daniel Szysz. Zobacz kanał na YouTube i fanpage Daniel Szysz.
Jak to jest możliwe, że na przejście graniczne przyjeżdża niemiecki radiowóz, przyjeżdża polski radiowóz, przekazuje się kilku obywateli, na przykład z Somalii, bez dokumentów, bez żadnych potwierdzeń, skąd oni są, skąd przybyli, w jaki sposób dostali się na teren, na teren Rzeszy. Polska Straż Graniczna ich bierze, zabiera do ośrodków i tam dopiero sprawdza, jak to wszystko wygląda. Przecież to jest nienormalne. Przecież to jest nienormalne i to wygląda na jakiś deal. To wygląda na to, że jest jakiś układ. To wygląda tak, jakby Polska Straż Graniczna miała polecenie od swoich przełożonych, aby przyjmowała tych imigrantów, nie zadając żadnych pytań. No dobra, a my jesteśmy na przejściu granicznym tutaj właśnie już e, Świnoujście Garc. Tutaj jak widzicie stoi patrol policji, jest również kontener, który został postawiony i oni tutaj zaczynają swoją pracę. Nie wiem, czy to będzie tylko policja, czy będzie również straż, Straż Graniczna. Jak wiemy, Polskie służby mają niestety wiele wakatów. Mają niestety wiele wakatów i będzie wielki problem, aby obstawić wszystkie przejścia graniczne. Dlatego pytanie brzmi, po co robić ten cyrk, skoro my nie mamy problemów? Tak naprawdę nie mamy problemów z nielegalną imigracją, z nielegalną imigracją, która po prostu odbywa się z terenu Niemiec. My mamy problem z tym, my mamy problem z tym, że po prostu niemieckie służby przywożą nam tutaj, przywożą nam tutaj e, obywateli, obywateli e, Afryki. Przywożą nam obywateli Afryki i oni tutaj po prostu zostają u nas przejęci przez polskie służby. A jak widzieliście, pan policjant uzbrojony w lornetkę patrzy, co dzieje się na przejściu granicznym. Powiem wam, że słabo to wygląda, ponieważ my wydamy miliony, naprawdę wydamy miliony na to, żeby tutaj postawić posterunki, a jeżeli deal polityczny trwa i będzie trwał i Donald Tusk będzie wykonywał polecenia kanclerza, to i tak służby będą musiały przyjmować imigrantów, e, których będą przywoziły niemieckie służby. Więc to wygląda moim zdaniem w ten sposób, że Tusk chce odsunąć z granicy ludzi, którzy tą granicę kontrolują, aby tego po prostu nie nagrywać, nie fotografować, nie psuć mu P R-u, nie pokazywać w mediach, nie pokazywać w mediach tego, że polski rząd wykonuje polecenia Niemców. Ten proceder trwał i będzie trwał, a jak odejdą tak zwani obrońcy granic, to będzie trwał w jeszcze większej masie, w jeszcze większej ilości, jeszcze większą, z jeszcze większą częstotliwością. No tak to będzie wyglądać. Tak to, moi mili, będzie wyglądać. Byliśmy na przejściu granicznym w Kaminkę, byliśmy tutaj na przejściu granicznym w Gartz. Teraz podjedźmy i zobaczymy, jak wygląda przejście graniczne w Albeku. W Albeku również jest postawiony kontener. Byliśmy tam wczoraj wieczorem, czyli przejście graniczne Świnoujście-Albek. Ten kontener wygląda tak, jakby panowie policjanci chcieli fajki sprzedawać. Dobrze, że jest przynajmniej klimatyzator, to się tam strażnicy nie upieką. Ale jest to po prostu moim zdaniem bez sensu. Najważniejszą decyzją, jaką może podjąć polski rząd, to jest odmowa przyjmowania nielegalnych imigrantów.
Odmowa przyjmowania nielegalnych imigrantów. Powtórzę to po raz drugi, piąty, dziesiąty i setny, ponieważ my nie mamy problemu z nielegalną imigracją. Do Polski z granicy zachodniej nie walą tabuny nielegalnych imigrantów. Ci wszyscy, tych kilkuset czy kilka tysięcy osób, które dotarły do Polski, to są wszystkie osoby dostarczone przez niemieckie służby. I to z tym powinien walczyć Tusk. Tylko że Tusk i Siemoniak nie będą walczyli z poleceniami Niemców. Oni te polecenia bezmyślnie wykonują. I pomyślcie sobie jeszcze jedną rzecz. Pomyślcie sobie o tym, że jeszcze teoretycznie nie wszedł pakt migracyjny. Jeszcze teoretycznie nie wszedł pakt migracyjny, a nasz rząd już na kolanach przed Niemcami, na kolanach przed Brukselą wykonuje ich polecenia. Przecież to jest zdrada. Przecież to jest zdrada. To właśnie dzięki tym tak zwanym obrońcom granic dzisiaj Tusk musiał podjąć jakieś działania. Tylko tak jak mówiłem wcześniej, ja się obawiam tego, że niestety, niestety pod pozorem kontroli on po prostu odsunie tych ludzi z granic i przemyt, bo tak trzeba to nazwać, przemyt imigrantów bez dokumentów, bez potwierdzonej tożsamości, bez e, potwierdzenia tego, skąd przybyli, będzie trwał najlepsze albo będzie trwał w jeszcze większej skali. Jeżeli komendanci placówek granicznych odmawiają podania informacji, ilu e, cudzoziemców dotarło do Polski, to znaczy, że mają coś do ukrycia. To znaczy, że dzieje się coś pod skórą, o czym nie chcą powiedzieć. A dlaczego? No bo sami wiedzą, że jest to po prostu wałek. Jest to po prostu wałek. A niestety w naszych służbach, w służbach w policji, w Straży Granicznej, w wojsku jest coraz więcej karierowiczów. Coraz więcej ludzi, którzy marzą o tym, aby dostać kolejną gwiazdeczkę, kolejną beleczkę, może jakieś lampasy generalskie. I dlatego potrafią się tak skurwić, że nie ma dla nich znaczenia bezpieczeństwo Polaków, bezpieczeństwo rodaków, bezpieczeństwo naszych rodzin. Ważniejsza jest kariera, ważniejsze jest to, żeby powiedzieli do mnie: panie generale. To jest dla niektórych najważniejsze. To jest dla niektórych cel w życiu. A ty, a ja, a twoja rodzina, moja, co tam człowieku, to nie ma żadnego znaczenia. Niestety, no takich mamy właśnie tutaj ludzi. I wiecie co? Tylko Polski szkoda. Tylko Polski szkoda. Zbliżamy się do przejścia granicznego Świnoujście-Ahlbeck. Jak to wygląda tutaj? Mamy godzinę siódmą trzynaście. Jesteśmy na przejściu granicznym Świnoujście-Ahlbeck. Jak widać, stoi radiowóz Straży Granicznej.
Postawiono również kontener. Proszę bardzo, zawsze będzie można się gdzieś tutaj schować przed deszczem, schować przed upałem, bo mają klimatyzatory, jak już mówiłem wcześniej. No i bardzo dobrze. A teraz idziemy na czwarty punkt. Pojedziemy na promenadę transgraniczną. Powiem Wam jeszcze jedną rzecz, że w związku z tym, że mamy taką sytuację, że na naszej granicy nie możemy czuć się bezpiecznie, ponieważ tymi służbami zawiaduje dwóch psychopatów politycznych, ponieważ tymi służbami zawiaduje dwóch psychopatów politycznych, obywatele naprawdę będą musieli prowadzić dalszą kontrolę. I już zresztą to zapowiadają. Pamiętajcie, że protest, który był w Świnoujściu, protest, który zakończył się tym, że jakiś policjant, moim zdaniem w sposób nieuzasadniony, bo jest to dokładnie nagrane na filmie, który jest prezentowany na naszym kanale Fakty Bez Filtra i na kanale Świnoujście w sieci, w sposób bezprawny użył gazu, po to właśnie, żeby sprowokować kibiców. Ja idę zobaczyć, jak wygląda przejście graniczne na promenadzie transgranicznej. Jak to, panie, tutaj wszystko wygląda. Godzina siódma piętnaście. Jesteśmy na przejściu granicznym, na tak zwanym przejściu granicznym Promenada Transgraniczna. Zobaczymy, jak to tutaj wszystko wygląda. Tak jak mówiłem, to jest kolejne miejsce wyznaczone do tego, gdzie będą przeprowadzane kontrole graniczne dzisiaj od godziny dwudziestej czwartej. No to zostało jeszcze kilkanaście godzin. Tutaj ducha nie widać. Na przejściu granicznym w Garce, jak widzieliście, stał patrol policji. Na przejściu granicznym w Kaminkę pusto. Na przejściu granicznym w Ahlbeck stał patrol Straży Granicznej. No a tutaj też pusto. Myślę, że tak zostanie. Myślę, że tak zostanie. No i dokładnie to, co Wam mówiłem. To, co Wam mówiłem, nie ma tu problemu z nielegalną imigracją, z nielegalnymi imigrantami. Nikt tutaj nie przychodzi. Nie ma tutaj tabunów nielegalnych imigrantów. Jeżeli są, no to w radiowozach policyjnych, które po prostu je tutaj, ich tutaj przywożą. Tylko w radiowozach policyjnych, które ich tutaj przywożą. No dobra, no to ja będę kończył powolutku na tym. Podjadę jeszcze raz na granicę po godzinie dwudziestej czwartej. No i zobaczymy, jak to wtedy wygląda. A na dzisiaj dziękujemy za oglądanie. Życzymy Wam spokojnej niedzieli, spokojnego dnia. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eswinoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.